Belenusa i klaczy Imogena Iwonicz. Zwycięzca nagród Aschabada, gdzie ustanowił rekord toru na dystansie 2200 metrów, jak również Życia Warszawy i Golejewka, drugi w klasycznej nagrodzie St. Leger, trzeci w Wielkiej Cenie Słoweńskiej w Bratysławie oraz czwarty w Wielkiej Warszawskiej. Proszę Państwa, Iwonicz, jeden z lepszych dystansowych koni na Służewcu w ostatnim czasie. Iwonicz, lot number 11, Iwonicz by Belenus out of Imogena, the winner of Aschabada, Życie Warszawy Prize and Golejewko. The best time on the Warsaw track over 2200 meters, 2000 na 2200 metrów rekordzista toru. I poprosimy o ofertę na poziomie 40 tysięcy złotych. 40,000, 40,000, 40,000, 40 tysięcy, 40 tysięcy, 40 tysięcy, 40 tysięcy, 40 tysięcy, 40 tysięcy. Czy ktoś zaoferuje mi 40 tysięcy za lot numer 11? To Iwonicz. 40 tysięcy, 40 tysięcy, 40 tysięcy, 30 tysięcy, 30. Zacznijmy może od 30. Let's start with 30,000, 30,000, 30 tysięcy, 30 tysięcy, 30,000. Jest 30 tysięcy, 35 tysięcy, jest 35 tysięcy, 40 tysięcy, czy dostanę 40 tysięcy, 40 tysięcy, 40 tysięcy, 40 tysięcy, jest 40, dziękuję bardzo, 45 tysięcy, 45 tysięcy, 45, 45,000, 45,000, 40,000 on my left hand side, 40,000, 40,000 on my left, 45, 45, 45, 45, jest 45 tysięcy, czy dostanę 50 tysięcy? 50,000, I'm looking for 50,000 for lot number 11. 50 tysięcy mam, czy dostanę? 45 mam, czy dostanę 50? 50,000, I'm looking for 50,000, 50,000, 50,000, mam 45, czy dostanę? Jest 50, dziękuję bardzo, czy dostanę 55? 55 tysięcy, 55, 55, I'm looking for 55, 50, I have 15 direct here. 55 tysięcy, 55, 55, 50, mam 50, czy dostanę 55, 55, 55, 55? Jest 55, dziękuję bardzo. Czy dostanę 60 tysięcy, 60 tysięcy, 60 tysięcy, 60, 60,000, 60,000, 60,000, do I get 60 tysięcy, 60 tysięcy, 55 po mojej lewej, czy dostanę 60, 60, 60, 60 tysięcy, 60, 60, 60, 60, jest 60, dziękuję bardzo. Czy dostanę 65 tysięcy, 65, 65, 65, do I get 65, 65 tysięcy, 65, 65, 65, 65, 65 tysięcy, 65 tysięcy, 65, 65, 60, 60 tysięcy mam. Czy dostanę 65, 65, 65, 65,000 for lot number 11, Iwonicz. 65, dziękuję bardzo. Mam 65, czy dostanę 70, 70 tysięcy, 65 po mojej lewej, 70, 70, looking for 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70, 70, 65 mam.
70 tysięcy, 70 tysięcy, 65 mam, 65 I have, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, I get 70,000, jest 70, dziękuję bardzo. Czy dostanę 75 tysięcy, 75, 75, 75, 75, I have 70, 70, 70, 75 tysięcy, 75, 75, 75, 75 mam. Czy dostanę? Nie, nie mam. Mam 70 dalej, dobrze. W takim razie 75 tysięcy, 75, 75, 75, do I get 75 tysięcy, 75 tysięcy, 75, 75, 70, 70 mam. To trochę jeszcze za mało chyba. Spróbujmy 75. Oferta na poziomie 75 jeszcze pozwoli nam konia oglądać w ringu. 75,000, 75,000, 75 tysięcy. Czy ktoś zaoferuje 75, 75, 75? 75,000, 75,000, 75,000, 75, 75, 75? 70 mam? No niestety. 75 tysięcy? Jest 75 tysięcy. Poproszę o 80. 75 tysięcy po mojej lewej. 80, 80, 80, 80,000. I'm looking for 80,000. I have 75. 80,000, 80,000, 80,000. Do I get 80,000, 80,000, 80,000? 80 tysięcy, 80 tysięcy, 80 tysięcy. 80 tysięcy. Mam 75 po mojej lewej. Czy dostanę 80, 80, 80? 80, 80, 80,000, 80,000, 80,000, 80,000. Mam 75. 75, 75. 75 po mojej lewej. I have 75 on my left hand side. 80, 80, 80. 80. Poproszę o ofertę na poziomie 80. Wtedy koń jeszcze zostanie z nami chwilę w ringu. Jeśli nie, będę musiał go odesłać do stajni. 80, 80, 80, 80, 80,000, 80,000, 80,000, 80, 80,000, 80, 80 tysięcy. 80, 80. Proszę Państwa, mam informację. 75 tysięcy mam. Pierwsza oferta na poziomie 80 tysięcy. Kupuję konia. 80,000. First bid over 80,000 and the hammer falls down. 80,000. 80 tysięcy. Pierwsza oferta na poziomie 80 tysięcy. Kupuję konia. 80,000, 80,000, 80,000. First bid over 80,000 buys this horse. 80,000, 80 tysięcy, 80 tysięcy, 80 tysięcy, 80 tysięcy kupuję konia. 80. Czy widzę ofertę na poziomie 80? 80, 80, 80. No niestety, nie widzę oferty na poziomie 80 tysięcy. Będę musiał konia do stajni niestety odesłać. A jeszcze byśmy go z chęcią tutaj w ringu pooglądali. 80, 80,000, 80,000. No niestety, nie mamy. Dziękujemy bardzo i poprosimy do ringu kolejnego konia. Przed Państwem lot numer 12 to Jasz.